Niedawno odnaleziono w naszej bibliotece książkę autorstwa Jana Długosza zatytułowaną Życie świętego Stanisława. W najbliższym czasie mamy zamiar odremontować, to znaczy chcemy zdobyć pieniądze, być może z jakichś programów Ministerstwa Dziedzictwa Narodowego, pieniądze, aby oddać tę książkę do konserwatora, następnie odtworzyć brakujące elementy, prawdopodobnie brakuje strony tytułowej, okładki. Następnie mam zamiar tę książkę wraz z innymi ciekawymi obiektami z naszej biblioteki pokazać w specjalnej gablocie przed wejściem do naszej czytelni, w tak zwanym budynku C w kompleksie naszych budynków muzealnych. Chciałbym, żeby w tej gablocie od czasu do czasu, zmieniając ekspozycję, w tej gablocie pokazywać najciekawsze przykłady z naszych zasobów bibliotecznych, po to, aby potencjalny czytelnik, wchodząc do naszej biblioteki, już na wstępie, przy wejściu mógł zobaczyć, zapoznać się z naszymi najciekawszymi zabytkami księgozbioru.
Moją uwagę zwróciły przede wszystkim bardzo archaicznie wyglądające inicjały, y, jakie znajdują się na kartach tej księgi. I właśnie to także bardzo taki gruby papier czerpany, czcionka gotycka, o takim też bardzo archaicznym kroju. To wszystko wskazywało na to, że jest to bardzo wczesny starodruk. Myśleliśmy nawet, że jest to wiek piętnasty, no niemniej okazało się, że <clears throat> księga jest z początku wieku szesnastego, z tysiąc pięćset jedenastego roku. Jak widać, jest ona bardzo dobrze zachowana. No, ponieważ papier czerpany, ręcznie produkowany, jest to papier bardzo taki, y, odporny na zniszczenie. I książka przetrwała w zasadzie pięćset lat bez większych uszczerbków.
Z tym, że okładka jest z okresu późniejszego, tak?
Y, tak, oprawa jest późniejsza.
Ktoś reperował.
Wtedy raczej oprawiano księgi w skórę, no, chociaż były też księgi w ogóle nieoprawiane i być może ona nie była oprawiana, y, w czasach, kiedy została wydrukowana, a później.